Dobry wieczór, albo dzień dobry widzowie. Witam w kolejnym e, skrócie skoków. No powiedziałbym weekendowych, ale tym razem za bardzo nie ma co powiedzieć o weekendzie, a bardziej o tym, co się działo w tygodniu w Falun. Kacper Tomasiak, e, zacznijmy od niego, znowu punktuje. W tam Ruce również punktował. Bardzo dobry skoczek, trzeba powiedzieć, już z, w wieku osiemnastu lat, żeby się plasować w drugiej dziesiątce. Kamil Stoch też sobie dobrze radzi, a reszta to... Ech, no, to jeszcze wczesny sezon, więc nie będę ich oceniał. A nie mówiąc o polskich skoczkach, to Andrzej Lanišek teraz jest czwartym liderem Pucharu Świata. Tak szczerze, może to nawet zostać do końca, nie patrząc na Polaków, bo chciałbym, żeby Polak wygrał. No, Andrzej Lanišek pierwszy raz w ogóle prowadzi Puchar Świata, co się troszeczkę zdziwiłem. No i y, Stefan Kraft, nie było go w Ruce, no bo mu się tam chyba dziecko urodziło, czy ma narodzić, coś tego typu. Y, więcej zbytnio nie ma o tych liderach, o tych najlepszych. Jan Hörl też w ogóle nie punktował chyba w Ruce w tym jednym tak troszkę udanym konkursie, drugi to tragedia. A teraz takie jeszcze w skrócie o tych Polakach w Ruce. Tylko Tomasiak punktował, bo był w drugiej serii. Ren Nikaido gratuluję pierwszego podium. Władimir Zografski, Valentin Foubert, wiem, że byli w dziesiątce w Ruce. No, Tomasiak teraz jest na równo z Kamilem Stochem w klasyfikacji generalnej, co mu również gratuluję. Obaj są na szesnastym miejscu. Oby do top dziesięć, yy, wal-, oby o top dziesięć walczyli. To tyle na dzisiaj. Yo, yo.